Cześć moi kochani, dzisiaj zapraszam Was na filmik z haulem. Dosłownie kilka rzeczy mam z nowości i można powiedzieć, że to są takie moje prezenty już przedurodzinowe, ponieważ za parę dni mam urodziny, już część osób mi po prostu coś sprezentowało, więc Wam pokażę, co i jak. Przede wszystkim muszę Wam powiedzieć o tym, że będę farbować włosy i prawdopodobnie nagram filmik właśnie z farbowaniem. Pokażę Wam, jak te farby wyglądają tak na żywo na moich włosach. Ja farbowałam włosy z 3 miesiące temu, coś takiego. Miałam już naprawdę ogromne odrosty, więc sobie zafarbowałam i to była farba z Garniera. Napiszę Wam gdzieś na dole, jaki to był numer tej farby. Nie wiem, czy ja jej nie pokazywałam przypadkiem w jakimś haulu. <laughs> Natomiast włosy miałam fatalne. Tragedia, po prostu tragedia. One mi wyszły szare, siwe i absolutnie nie mogłam zmyć tego koloru. Nie nagrywałam filmików przez ten czas, ponieważ się po prostu wstydziłam i też nagrałam właśnie to farbowanie na żywo. Chciałam Wam pokazać, jak ta farba będzie wyglądać na moich włosach i tak dalej, ale moje włosy strasznie szybko złapały ten właśnie szary taki pigment. Obrzydliwie wyglądały, po prostu obrzydliwie. Długo z tym walczyłam, żeby to zmyć w ogóle. Musiałam kupować szampony przeciwłupieżowe, zużyłam 2 w przeciągu, nie wiem, półtora tygodnia. Także naprawdę miałam tragedię z włosami, więc więcej tamtej farby nie kupię. To była farba z, właśnie tak jak mówię, z Garniera i to był jakiś taki nie platynowy, tylko taki delikatnie jakby szarawy kolor. Wiecie, taki chłodny odcień po prostu. Więc teraz sobie kupiłam farbę z L'Oreala. I to jest farba z jakichś takich blondów. Les Blondes to jest chyba tak się nazywa. Tak jak widzicie, no, na rysunku. Takie włosy bym chciała mieć, jak ta dziewczyna ma tutaj. I one, nie wiem, czy to będzie widać w ogóle. Ona ma właśnie odcień nie chłodny, tylko taki delikatnie beżowy, taki troszeczkę żółtawy, taki bardziej właśnie, może nie żółty, wiecie o co mi chodzi, taki bardzo naturalny blond właśnie. I to jest numer 05 Ultra Light, bardzo, bardzo jasny beżowy blond. I to jest L'Oreal Preference. Także będę robiła właśnie test tej farby. Jak będziecie chciały zobaczyć, jak ona wygląda na moich włosach, jak przebiega farbowanie, to zapraszam Was oczywiście do tego filmu. Już niedługo będzie. I też Wam muszę pokazać właśnie w tych farbach super, że są te odżywki, bo ja je bardzo lubię. Ogólnie lubię te odżywki z farb i to jest ogromna tuba. I mam dwie te farby. Prawdopodobnie tak zużyję jedną, ale w razie czego kupiłam sobie dwie, bo będę tylko odrosty robić i troszeczkę pod koniec będę nakładać na całe włosy. Natomiast to jest 54 ml, więc mam dwie tubki, czyli około 100 ml, także naprawdę jestem zadowolona z tych odżywek szczególnie. Zobaczymy, jak ten kolor wyjdzie na moich włosach. Mam nadzieję, że jakoś fajnie to będzie wyglądało. Bardzo bym chciała wrócić właśnie do takiego koloru, jak tutaj jest, ponieważ ja bardzo długo miałam taki kolor. To jest w ogóle mój naturalny kolor włosów, tylko że przez te wszystkie lata farbowania to włosy mi ściemniały i teraz są dużo ciemniejsze niż normalnie moje za dawnych lat. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, to jest pielęgnacja i to odżywkę, bo to jest L'Biotica Biowax, odżywka pielęgnacyjna, o, tak <laughs> wygląda. Dostałam od firmy właśnie L'Biotica do, można powiedzieć, testów, do spróbowania. Miałam coś na jej temat powiedzieć, natomiast ona nie ma silikonów, a moje włosy kochają silikony i no, nie za bardzo mi pasuje ta odżywka, po prostu na moich włosach praktycznie nic nie robi. Plącze mi te włosy, ponieważ no tak jak mówię, ona nie ma żadnych takich sztucznych właśnie składników, tych silikonów, które oblepiają włosy, które sprawiają, że włosy takie jak ja mam, czyli puszące się, falowane, zniszczone, no wyglądają po prostu dobrze. Tylko i wyłącznie po silikonach właśnie mam ładne włosy w miarę. Także ta odżywka niestety no, nie za bardzo się u mnie sprawdziła, ale pokazuję ją Wam, ponieważ to jest moja nowość. Zostało mi mniej więcej tyle tej odżywki. Ale no, nie wiem, co mam więcej powiedzieć na jej temat. No, miałam zrobić jakąś recenzję czy coś, no ale no, nic ciekawego nie powiem, bo no, po prostu się u mnie nie sprawdziła ta odżywka. Dalej mam cienie do powiek. Cienie, które dostałam od koleżanki, od Oli, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, mocno całuję. Na pewno będziemy się niedługo widziały. Więc to są cienie z Makeup Revolution w kolorze, znaczy w kolorach, to jest paletka takich 5 cieni, chyba mineralnych, mineralizowanych czy coś takiego, w odcieniach fioletu. Bardzo ładne odcienie, jej po prostu nie przypasowało i mi oddała tą paletkę. I może Wam pokażę jeszcze, jak one wyglądają. Mam nadzieję, że to będziecie widziały dobrze. Ten kolor mi się po prostu tak strasznie podoba. Ja Wam go pokażę. To jest taki ciężki do określenia, taki fiolet w połączeniu ze złotem, z takim, taki troszeczkę brudny. Bardzo ładny odcień. Na pewno tutaj nie zobaczycie, bo jakieś takie kolory mam przekłamane za bardzo. Ale muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona. Używałam właśnie, tak jak mówię, tego cienia, tych tutaj, no tego jeszcze używałam do kącików zewnętrznych, bardzo dobrze rozświetla w ogóle powiekę. To jest perłowy, jasny cień, ale ten zakochałam się w tym kolorze, jest przepiękny naprawdę. W połączeniu z brązami super. Także, a i kolor to jest Electric Dreams. Następną rzeczą to jest tusz do rzęs z Eveline Cosmetics. Volume Celebrates Mascara, moja ulubiona, chyba już szósta albo siódme opakowanie tego tuszu mam. Ja robiłam test na żywo tego właśnie tuszu, jak będziecie chciały, to macie link pod spodem, ale na pewno widziałyście ten filmik, bo już 100 razy go chyba polecałam. Moja ulubiona maskara, bardzo często do niej wracam. Jest niedroga, ma fajną szczoteczkę silikonową, pięknie wydłuża rzęsy i ona jest naprawdę im starsza, tym jest lepsza. Jak się ją na początku zaczyna używać, to nie daje aż takiego efektu jak na przykład teraz pod koniec. Także jestem bardzo, bardzo z niej zadowolona. Uwielbiam tą maskarę. Kolejną rzeczą będę tak skakać, może tutaj mam z Sephory, tylko że niestety wszystko mi się tutaj pozdrapywało.
To jest taki balsam w jajeczku, coś typu tego EOS czy EOS, nie wiem, jak to się tam wymawia, wiecie, o które mi chodzi, takie balsamy do ust, no, w takim kształcie. On daje bardzo ładny kolor, ma przepiękny zapach, uwielbiam, w ogóle słodziutki, <laughs> można go zlizywać, jest po prostu słodki cukier, cudowny jest, bardzo mi się podoba ten błyszczyk. I to jest tak jak mówię, to jest takie masełko, błyszczyk, które nadaje troszeczkę właśnie kolor ustom. Co wam pokażę? Nie, pewnie i tak nic nie widać. Tutaj jest. No, takie coś, jak nic nie chcę jakiegoś konkretnego na ustach, to właśnie stosuję tą sprawę. I teraz mam chyba, tak, mam 4 produkty z Maca i to są wszystkie moje ostatnie, znaczy wszystkie moje nowości. Pierwszy to jest ta mini wersja tego kremu Strobe, czy Strop, nie wiem, jak to się nazywa. 42 zł mnie to kosztowało. Ja ten krem miałam. To jest w ogóle krem rozświetlający. To jest krem, bo to jest do cery suchej. Bo jest jeszcze Strobe Liquid, czy coś takiego. Liquid, no nie pamiętam, jak to się nazywa dokładnie. I tamten jest do cery takiej mieszanej, tłustej, bardzo leciutki. Natomiast to jest krem, nie jest też jakiś tłusty, świetnie się wchłania w skórę, pięknie rozświetla. On ma w ogóle taki pigment złotawo-różowawy. Bardzo, bardzo mi pasuje ten kosmetyk. Daje taki delikatny właśnie, taką jakby bazę pod makijażem, nakładam go pod makijaż i właśnie rozświetla mi moją skórę. Świetny jest, bardzo często go używałam kiedyś, zapomniałam o nim zupełnie, ostatnio właśnie byłam w Macu i sobie go kupiłam. Ma piękny zapach, bardzo taki odświeżający, uwielbiam go stosować, naprawdę świetnie rozświetla. To nie jest jakieś takie nie wiadomo jakie straszne rozświetlenie jak rozświetlaczem, ale on właśnie zawiera takie drobinki odbijające światło. Świetnie działa, naprawdę bardzo, bardzo lubię ten kosmetyk. Następną rzeczą jest pomadka, którą mam na ustach teraz, ale na pewno jej nie widzicie, bo to już widzę w tej chwili, że te kolory są naprawdę strasznie przekłamane, nie wiem czemu. Nie mogę sobie poradzić z tym nowym aparatem. Ciężko mi jest ustawić właśnie kolory, żeby były idealne. Pierwszy filmik mi się super <laughs> udał, świetnie te kolory były ustawione, a kolejne jakoś tak, nie wiem. Im bardziej próbuję, tym gorzej mi to wychodzi. Więc dobra, <laughs> nieważne. To jest pomadka z Maca, wykończenie matowe i nazywa się Candy Yum Yum. To jest pomadka, którą bardzo zachwala panna Joanna Makeup i tak strasznie mi się u niej podobała na ustach, że postanowiłam sobie ją kupić. Też dzisiaj mam ją na sobie. Dziewczyny, ja naprawdę zawsze polecam pomadki z Maca, szczególnie te satynowe, wykończenie matowe, wykończenie, bo się długo trzymają, ale to pobija po prostu wszystko. Ona Nie mam żadnej innej pomadki, która się aż tyle trzyma na ustach, naprawdę przysięgam z ręką na sercu, nie mam. Ona, nie wiem, 5-6 godzin trzyma się na ustach, schodzi, ściera się bardzo, bardzo równomiernie i tak wgryza się w usta, to jest tak jakby tint, nie wiem, to nie tint, wiecie, to jest mocno napigmentowana, bardzo, bardzo jaskrawa, różowa pomadka, może ja Wam pokażę ją w ogóle. Na pewno tutaj koloru nie będziecie widziały, ale ona zawiera w sobie taki barwnik, który się bardzo wgryza w usta i naprawdę przez te kilka ładnych, dobrych godzin, jakbym nic nie jadła, nic nie piła, to z ręką na sercu muszę Wam powiedzieć, że ona by się od rana do wieczora utrzymała, naprawdę. Ona tylko schodzi bardzo, bardzo delikatnie, <laughs> bardzo, bardzo powoli, jak właśnie jem coś, piję, nie wiem, rozmawiam i tak dalej. Więc to jest przepiękny odcień. Kocham tę pomadkę, tylko że jest bardzo, bardzo mocna. Jeszcze się przełamuję do takich właśnie odważnych, mocnych pomadek, natomiast ona mi się strasznie podoba, naprawdę. Szczególnie blondynkom bardzo pasuje właśnie ten odcień. To jest taki mocny, troszeczkę jakby fuksjowy, ale bardziej różowy niż fuksjowy kolor. Taki żarówiasty wręcz. Piękny. Piękna jest, po prostu jest piękna. Więc Asiu, bardzo serdecznie dziękuję, że ją w ogóle polecałaś w swoich filmikach. Bo gdyby nie ty, to bym o niej nie wiedziała. Więc kolejnymi dwoma rzeczami, to znaczy kolejną, przedostatnią rzeczą jest to puder, taki color correcting, o tak się nazywa, Neutralize, i to jest puder sypki w żółtym pigmencie, w żółtym odcieniu. Ja miałam taki podkład, znaczy taki puder, tylko że z Clinique, Redness Solution się nazywał. Miałam go w kamieniu, on był również dostępny właśnie w pudrze. I ten również jest dostępny i w sypkiej formie, i w kamieniu. Natomiast teraz sobie chciałam właśnie kupić w sypki puder. <laughs> Bardzo dobrze matuje, muszę Wam powiedzieć, że jestem zaskoczona, bo to nie jest puder, który ma działać jako matujący puder, tak mi się wydaje. On ma po prostu zakrywać, niwelować, może powiedzieć, niwelować różowy pigment na twarzy, jakiś czerwony, jakieś żyłki, przebarwienia i tak dalej, i tak dalej. Świetnie się sprawdza, naprawdę bardzo dobrze działa. Trzeba bardzo delikatnie go używać, ponieważ on troszeczkę zabarwia tą właśnie skórę tak nie na różowo, na żółto. Natomiast w delikatnej, w małej ilości nałożony świetnie koryguje właśnie te wszystkie zaczerwienienia na twarzy, chłodny odcień skóry, tak jak ja mam. Też ostatnio właśnie rozmawiałam z wizażystką i ona mi zabroniła kompletnie używać różowych podkładów, znaczy w różowym tonie, w chłodnym tonie, ponieważ wyglądam jeszcze, <laughs> jeszcze gorzej. Właśnie powinnam niwelować to wszystko takimi żółtymi bazami, żółtymi podkładami i tak dalej. Więc jestem bardzo zadowolona z tego, jestem bardzo zaskoczona tym, że matuje naprawdę na długo. Przynajmniej moją skórę, nie wiem jak będzie matowił cerę, która, nie wiem, jest tłusta albo mieszana bardziej właśnie w kierunku tłustej, natomiast do mojej skóry idealnie się sprawdza i wszystko to, co ma robić, to robi, działa super, bardzo się cieszę z niej. I jego cena to jest 100 zł.
Pomadka kosztuje około 80 chyba, coś takiego. I ostatnią rzeczą z MACa, i w ogóle ostatnią, jest to podkład mineralny. Z tym, że to jest nowa formuła, to nie jest, wiem, że były kiedyś podkłady właśnie w MACu mineralne, które były kompletnym dnem. Dużo osób się na nie nacięło i dużo osób właśnie mówiło, że jest beznadziejny. To jest nowa formuła. Podobno, jeszcze go nie używałam. Podobno ma fajnie właśnie nawilżać, bo to jest nawilżający podkład mineralny z SPF 15. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Zrobię jego, obiecuję, że zrobię test na żywo. Koniecznie. I to jest w odcieniu NC15. Ma oczywiście pompkę, która była od razu dodana. Nie jest tak, że ma tą zakrętkę i trzeba dokupić pompkę, tylko od razu pompeczka jest. Bardzo się cieszę z tego powodu. Nie trzeba dodatkowo wydawać pieniędzy, ale on był droższy od tych normalnych podkładów bez właśnie pompki. Kosztował 148 zł, więc nie wiem, po co ja się cieszę. Pewnie ta pompka jest właśnie wliczona w tą cenę tutaj. No ale okej. Więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Na razie próbowałam go tak nakładać na ręku. Fajnie rozświetla. Jest właśnie taki, wydaje mi się, że będzie do cery suchej super. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał, więc nigdy nie miałam tego podkładu, a muszę Wam powiedzieć, że nie jestem za bardzo, nie byłam nigdy za bardzo zadowolona właśnie z podkładów MACa. Jedynie Face and Body Foundation mi się super sprawdził. Mąż jest na balkonie i puka mi właśnie, żebym go wpuściła, więc poczekajcie sekundę. Albo niech on poczeka chwilę. Więc no, to jest ostatnia rzecz, którą mam. Więc szybciutko kończę, żeby go wpuścić. Dzięki za uwagę. Piszcie mi, czy macie coś z tego, czy może używałyście, może się Wam sprawdziło, może się Wam nie sprawdziło. I jeżeli będziecie chciały właśnie ten test tej farby, to mi oczywiście też napiszcie w komentarzu, czy chcecie. Więc dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i buziaki. Pa!